W technice na dziś. Dziś po zarwanej nocce po UFC postanowiłem nagrać technikę, jak należy spać na przeciwniku, czyli coś a la Henry Cejudo przeciwko Demetriusowi Johnsonowi, prawda? No to jak już chce nam się bardzo spać, no to musimy jakoś skrócić dystans, prawda? Żeby jakoś do tego klinczu dojść, więc próbujemy zaskrenować naszego przeciwnika, jakoś go złapać. Jak już go trzymamy, możemy mu wsadzić jakieś kolana, ale no trzeba go jakoś przewrócić, prawda? Jak go już przewrócimy, to już możemy, no musimy jakoś naszego przeciwnika skontrolować przez chwilę.
Cholera.
Jak go unieruchomimy, to możemy zacząć spać.
I tak aż do końca rundy. Jak zadzwoni dzwonek, to można wstać.
Dokładnie. <laughs> Tak, budzimy się, gdy bije gong. Wtedy wstajemy. A nasz przeciwnik też się podnosi.
Pokiereszowany.
Tak, nie wstaje. I no zaczyna się druga runda, no wiadomo, jak śpimy na przeciwniku, to nie wygramy przed czasem. No bo no ciężko coś robić śpiąc, ale no mamy pierwszą rundę już w kieszeni, no to lecimy z drugą, prawda?
Po czasie.
No, próbujemy jakoś tam w stylu Askrena, albo no, albo jak potrafimy, no to nie wiem, Chada Mendesa. No cóż, tak tego nie przewrócę chyba raczej, ale... O cholera! O! No, powiedzmy, że tutaj wjechałem w niego Mendezem i teraz próbujemy oczywiście no jakoś go unieruchomić jak Henry Cejudo Demetriusa Johnsona. No i leżymy na nim. Nie musimy tak naprawdę żadnych obrażeń nakładać, bo no sędziom wystarczy to, że jesteśmy na górze. Możemy po prostu zbierać księgi przez pół rundy, ale nawet przez prawie całą rundę, ale jeżeli się położymy na przeciwniku na minutę przed końcem i sobie pośpimy, to i tak tę rundę ukradniemy, więc no można się położyć, nie? No, tylko w trakcie trzeba uważać, żeby no, nasz przeciwnik nas z siebie nie zrzucił. No wtedy będzie słabo, wtedy tę rundę przegramy. No i w sumie to chyba tyle, prawda? Powtarzamy to przez jeszcze trzecią lub no jeżeli mamy 5 rund, to jeszcze następne dwie rundy. Po trzeciej oczywiście, no i wygrywamy walkę, nie? I tyle. I